Nagroda przede wszystkim jest wyróżnieniem dla banku, w drugiej kolejności dla mnie osobiście. To cały bank pracował na to wyróżnienie, na ten sukces. Ja osobiście bardzo cieszę, że mogę w imieniu banku nagrodę odebrać, że jesteśmy zauważeni na rynku, zarówno przez klientów instytucjonalnych, ale nie tylko, bo działamy bezpośrednio na rynku jako bank, kiedy mamy klientów, ale też działamy na rynku jako bank hurtowy dla innych banków. Ja rozumiem, że całokształt takich feedbacków z badania rynku sprawił to, że dzisiaj możemy z sobą tutaj rozmawiać i to, że ja mogę taką nagrodę odebrać.
Potwierdzenie waszych sukcesów to jest także potwierdzenie przyjętej strategii rozwoju, która nie jest przecież ani łatwa, ani oczywista w dobie powszechnej specjalizacji.
B G K jest bankiem rozwojowym i będzie bankiem rozwojowym. Nowa strategia tylko w sposób jednoznaczny precyzuje kierunki, w których w tej chwili idziemy. Praktycznie od dwóch lat z dużą dynamiką rośniemy i będziemy rosnąć. Naszą rolę na rynku bardzo precyzyjnie określiliśmy, co oznacza, że strategia, która została przyjęta około roku temu, będzie równie skutecznie realizowana i w tym, i w kolejnych trzech latach.
Jesteście pionierami, jeżeli chodzi o budowanie takich konstrukcji finansowych, które zakładają kofinansowanie i lewarowanie dużych projektów w gospodarce sfery realnej. To nowa jakość w polskich realiach.
To może nie do końca nowa, ale w wykonaniu Banku Rozwojowego rzeczywiście tak. B G K około dwóch, trzech lat temu był bankiem prawie niezauważanym, to nie znaczy, że nie, nie istnieliśmy. Dopiero teraz jesteśmy widoczni właśnie, w, szczególnie w sferze tych dużych transakcji, ale nie tylko. Jesteśmy zauważani w zakresie wsparcia eksportu, w zakresie gwarancji de minimis. Tam również bank jest bardzo aktywny i ma bardzo duże sukcesy. Tak duże sukcesy, że jeżeli chodzi o projekt gwarancji de minimis, jesteśmy zauważeni w całej Europie.
Stajecie się wobec tego liderem także jeżeli chodzi o projekty europejskie.
W tym sensie tak, w, znaczy w sensie rozwiązań, które mogą mieć charakter europejski.